Zaczynamy od siatkówki w wykonaniu licealistek. Znamy medalistki zmagań o Mistrzostwo Wrocławia. W zawodach, które rozegrano w hali przyparkowej, wzięły udział cztery ekipy. Najlepszą S M S Junior, kolejne dwa miejsca dla L O numer dziewięć i L O numer jedenaście. Wszystkie mecze turnieju kończyły się wynikami dwa do zera, w tym finał, no i starcie o najniższy stopień podium. Zakończyły się też Mistrzostwa Wrocławia Igrzysk Dzieci w minisiatkówce dziewcząt i chłopców. Niezwykle dużo emocji miał turniej finałowy chłopców, w którym to reprezentanci S P dziewięćdziesiąt jeden prowadzeni przez Patrycję Woźniak zdobyli złote medale dzięki większej liczbie wygranych setów. Drugie miejsce dla S P pięćdziesiąt, a trzecie dla S P dziewięćdziesiąt siedem. W rywalizacji dziewcząt, którą właśnie oglądamy, a wszystko dodajmy kategorii czwórek, najlepszą drużyną pięćdziesiątka, która wygrała komplet trzech meczów. Kolejne miejsca dla S P dziewięćdziesiąt siedem i S P siedemdziesiąt cztery. Halę zamieniamy teraz na plażę, dodając nieco letniego klimatu zmaganiom. Zakończyły się Mistrzostwa Wrocławia Igrzysk Młodzieży Szkolnej w siatkówce plażowej. W sumie w rywalizacji wzięło udział czternaście reprezentacji, które systemem brazylijskim rozgrywały turniej. Wśród chłopców złoto przypadło S P pięćdziesiąt, zaś wśród dziewcząt S M S Junior. Zabawa przednia, a wszystko na boiskach S P dziewięćdziesiąt siedem przy ulicy Prostej. Na plaży zaprezentowali się też licealiści, licealistki w ramach Licealiady, która również cieszyła się sporym zainteresowaniem. Złote medale zdobyły dziewczęta z liceum numer dwa, zaś w kategorii chłopców z S M S-u Junior. Warto dodać, że wśród dziewcząt kolejność na podium uzupełniły przedstawicielki L O numer dziewięć i Junior, a u chłopców liceum ogólnokształcącego numer dwanaście i zespołu szkół numer osiem. Przy pięknej pogodzie na obiektach szkoły podstawowej numer osiemdziesiąt cztery przy ulicy Górnickiego rozegrane zostały Mistrzostwa Wrocławia w koszykówce trzy na trzy, w których uczestniczyło aż pięćdziesiąt dwie reprezentacje szkolne. Poznaliśmy najlepsze drużyny w poszczególnych kategoriach wiekowych. W gronie dziewcząt Igrzysk Dzieci najlepsza szkoła podstawowa sześćdziesiąt siedem, w gronie chłopców również S P sześćdziesiąt siedem. Rozegrano także zawody Igrzysk Młodzieży Szkolnej, tu w gronie dziewcząt triumf S P dwadzieścia cztery, wśród chłopców najlepsza szkoła podstawowa numer osiemdziesiąt jeden. A Licealiada? Liceum Ogólnokształcące numer dziewięć, najlepsze pośród dziewcząt, no i junior zwycięski w kategorii chłopców. Na koniec jeszcze o zmaganiach w piłce ręcznej dziewcząt i chłopców. Areną spotkań hala przyparkowej. Panie no niezbyt chętnie garnęły się do zmagań, bo zaprezentowały się ledwie trzy ekipy. No i chłopcy, gdzie zainteresowanie dużo większe. Tu spotkało się osiem drużyn. Pogratulujmy mistrzom, którymi zostali przedstawiciele podstawówki numer dziesięć i numer siedemdziesiąt sześć. Na zakończenie zawodów wręczono medale i pamiątkowe dyplomy.